Cześć, Czerwony! O rany, jesteś cały w błocie. Nie możesz jeździć taki ubrudzony. Musimy porządnie cię umyć. Jesteś gotowy? Chlap, chlap, samochód umyć czas. Gąbeczki mam, wyczyszczę cię sam. Będziesz czyściutki jak łza. Chlap, chlap, samochód umyć czas. Myju, myju, myj samochodzie lśnij, będziemy bawić się. Dobra, Czerwony. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to wziąć trochę tej mydlanej wody i tę gąbkę, żeby dokładnie zetrzeć z ciebie ten brud. Mydlana piana pieni się, gąbką dach umyję też. Trochę wody, mydła i będziesz wkrótce pięknie lśnił. Chlap, chlap, samochód umyć czas. Gąbeczki mam, wyczyszczę cię sam, będziesz czyściutki jak łza. Chlap, chlap, samochód umyć czas. Myju, myju, myj samochodzie lśnij, będziemy bawić się. Świetnie, to już cały brud. Teraz wezmę ten wąż ogrodowy i spryskam całą tę mydlaną pianę. Do dzieła! Spłuczę wodą pianę i zimny prysznic zrobię ci. Jeszcze chwilkę, jeszcze dziś, będziesz wkrótce pięknie lśnił. Chlap, chlap, samochód umyć czas. Gąbeczki mam, wyczyszczę cię sam, będziesz czyściutki jak łza. Chlap, chlap, samochód umyć czas. Myju, myju, myj samochodzie lśnij, będziemy bawić się. Tak, wyglądasz świetnie, Czerwony. Teraz musimy cię tylko wysuszyć. Wezmę czystą szmatkę i będziesz błyszczał jak nowy. Choć prędko już wysuszę cię, suchą szmatką wytrę też. Jeszcze chwilkę, jeszcze dziś, będziesz wkrótce pięknie lśnił. Chlap, chlap, samochód czysty mam. Zobacz sam, ten błysk znów masz, jesteś czyściutki jak łza. Chlap, chlap, samochód czysty mam. Myju, myju, myj samochodzie lśnij, bawiliśmy świetnie się. Bawiliśmy świetnie się, bawiliśmy świetnie się.